No hej, zaczynamy dalej.
No hej, no zaczynamy kolejny...
Nie mam niestety czasu się tutaj z wami za bardzo przywitać, bo jak widzicie,
Ko... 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 Kolejny odcinek z, z tej gry Oni i...
koleżanka tutaj chce... Widzę, że ty o jednym, a ja o drugim.
No.
<laughs> Dobra, no to ty powiedz, co to jest za gra.
Właśnie. No. No, ta gra się nazywa Oni. Już mówiłem wcześniej, nie?
Oni, oni widzą. Oni widzą i oni chcą nas. Eee, co się drzesz?
Ej, zobacz. A, już nie.
Pyk.
Jak widziałeś, nie?
Pyk.
Że... O, pole siłowe.
Pięknie. Tu coś widziałem, leżało sobie. Co to tu było?
O.
Niewidzialność. Du, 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 du.
I znowu jesteś przezroczysty.
Tak jest. Tu jest zamknięte. Tu jest zamknięte. To gdzie ja mam iść?
Abyś chciał być niewidzialny w ogóle? Ale w prawdziwym ży- życiu.
Eee, no. No.
Serio?
Ale tak na zawołanie?
Ale, ale że to...
Czy cały czas? Bo cały czas to chyba nie.
Ale te... Ale tak yy, do końca swojego życia.
Ale umiałbym to włączać i wyłączać, kiedy chcę?
Tak, tak.
Czy... Aha. No to... to tak.
O.
Bo jakbym był cały czas, no to nikt by nie widział, jak jestem śliczny.
<laughs> No jesteś prześliczny.
<laughs> Śliczny. A, wszyscy mnie gonią, dajcie mi spokój.
Masz koszulkę z...
Z mikrofonem.
No tak właśnie. No mikrofon masz.
Ten się tu kładzie.
No.
Dobranoc panu.
Dobranoc.
Ty też tu proszę się położyć już spać. Wszystkie grzeczne dzieci śpią.
Ale masz hypo, hypo.
Mam hypo, ale mam nadstan. Dobra, weźmiemy. Gdzie to było? Tu.
No. Ale od początku gry.
Wow, otwórz mi te drzwi.
Ale masz, y, ale masz wszystko, zobacz, masz, nie masz broni. No masz broń.
Mam parę zielonych magazynków do broni, która używa...
Ale masz całe, no wiesz, masz przy...
Zobacz, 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 nie, nie róbcie mi tego, nie.
Mm, no wid...
Ała, nie, ten jeszcze wziął tą broń, ty głupku, to jest moja broń, to jest moja.
Tata.
Nie będę się z tobą dzielił, to jest broń tylko dla dużych i w ogóle nie gram z tobą już.
Widać.
Ech, gdzieś, no jasne, to było bardzo nieprzyjemne, wiesz, proszę pana. Wszyscy mi wystrzelają tą broń, ale to jest bez sensu. dziesięć apteczek miałem, mam jedną. Nie mam cztery nawet.
<laughs>
Ten tu jakieś cannonballe odstawia.
Jakie kalam?
No słyszałem, jak powiedział cannonball.
Kalambol!
Karambol. <laughs>
Nie wiem, co to...
Leć, Stasieniek. A ty mnie zostaw.
Masz mało życia. No, super jest. No, masz mało. Znowu.
To jest niesamowicie irytujące, że ja próbuję go uderzyć, a on ma pierwszeństwo.
Zaczekaj, czy, czy ta broń coś ma w ogóle?
Masakra. Jedna apteczka mi została. Nie ma nic, bo by świeciło na czerwono, wiesz.
Mm.
Nej.
Trochę beznadziejnie, nie?
No.
O, mam...
Co?
Mam możliwość przeładowania. Co właśnie uczynimy?
Ale masz tylko jedno.
To nic, jakoś damy radę.
O, to jest krzesło.
Gdzie?
No tam na środku.
To tam siedziała ta Shinatama, nie?
Tak. I porwał ją ten Barabas.
Ba... Ba... Barnaba.
Nie, Barabas.
Barabas.
Który poszedł do kościoła wtedy się pomodlić. Nie no, żartuję sobie.
Z tą Shinatamą zabrał ją do szpitala, do szpitala może, do... Czekaj, bo... A, zobacz, tu mamy, czekaj, jakby to...
A może na randki, na randkę poszli, co?
Możliwe, no. Jeden robot z drugim robotem, nie?
Wow, jak ty to zrobiłeś? Jej! Jak ty to zrobiłeś?
Jest. Jakby ci to wytłumaczyć? W trakcie skoku nacisnąłem kopniak.
A wiem jak... No właśnie, nie, już wiedziałem, o co chodzi, wiesz.
Skapłeś się.
No skład. Alanek się skapował!
<laughs> Alanek się pokapował.
Alanek się skapował!
Co my tu mamy? Tu jest ten nasz...
Kto to?
Nie trafiłem! Nie trafiłem! Strzelaj! Pięknie. Chociaż jeden raz trafiłeś.
No, chociaż jeden raz na świecie to mi.
Zdróweczko. Ty masz co? Amunicję. Doskonale.
No, czerwoną.
Amunicja mi się przyda. Właściwie sobie nawet przeładujemy tego naszego karabinka.
Ale ta, ale ta broń ma mało ten, jak to się nazywa?
Amunicji?
No ale ma ten, no widzisz sam takie dwa paski, nie?
Dwa strzały ma tylko.
No dwa strzały ma tylko.
Myszka! Nie świruj. Nie widzisz, jak jesteśmy wysoko? Chcesz, żebyśmy spadli? Myszka pewnie by chciała, nie? Ha.
No, dlaczego?
Nie wiem, bo może jest wredna. Cały czas ją klikam i, i trzymam mocno. I jeżdżę nią po... Co? Co?
Ale że co?
Co ty mi tu... Co ty mi tu z tą bronią ordynarnie? Mm.
Turun, turun, para.
Idziemy dalej. Dzień dobry. Strzelasz sobie? To ja sobie też strzelę.
Oj. O, tamten jeszcze stał, jaki twardziel, nie?
No.
Twardziel.
O.
No już nie. Może nie jest twardzielem.
Ten nie widzi nic dziwnego, nie? Leży kupa jego kumpli. Ale on spoko, nie? Normalny dzień. <laughs> Chodź, masz.
Ale od razu jakby się położył, nie?
Zdróweczka.
Tak, tak siu.
No właśnie ta broń jest taka fajna, że ona od razu kładzie zainteresowanych na ziemi.
Może nie od razu, bo na przykład tego takiego, no wiesz, tego, takiego, no wiesz.
No tak, ten co jest wykokszony.
To nie.
To nie.
To na, to, to na dwa hity. No może wiesz dlaczego? On ma, on mu zostaje jedno uderzenie i wtedy go zabijesz.
No. Co teraz? Shinatama odleciała.
No.
Helikopterem.
Helikopterem!
I, i tak będzie patrzeć na niego. No fajnie. Pa! Pa, Shinatama, napisz jak dojedziesz. O kurczę. Z tobą dawno nie walczyłem, co?
No.
Bara, bar, bar, baru, baruś.
Barabas.
Czy ty coś zmądrzałeś od naszej ostatniej walki?
Barabaś. No jakoś nie widać, nie?
<gasps>
Co?
Myślałem, że się nie zastrzelać tą jego bronią, ale da się. Podnieś to! Czemu nie umiesz tego podnieść? Co, on już się wystrzelał? Jeden? Jeden? Dobra, zrobimy...
Co?
Czy ty umiesz tym strzelać? Możesz tym strzelać, no to bierzemy tą twoją broń.
Ale czy, ale czy on ma i... Ale czy on, czy on ma tylko jedno mam?
Mm.
Siu.
Bum. I bum. I bum.
Ale jakoś od, od ostatniej walki jakoś się nie zmienił, nie?
No nie bardzo. I bum na zatoki.
No. Wszyscy, wszyscy go pamiętamy, jak, jaki,
I bum na Katar. O, nie, nie, nie.
jaki on jest, słaby, bardzo słaby, prawda?
Słabiutki, znaczy słabiutki, wiesz co, on ma mnóstwo zdrowia, ale jest głupi. Widzisz, że dał mi swoją własną broń.
Pewnie on ma, wiesz, ile zdrowia?
No.
Na, tutaj, na u góry, na ten i cały pasek ma taki, wiesz? Pewnie, pewnie tyle ma zdrowia.
Albo dwa paski. Cały czas jeszcze...
Dwa paski raczej.
O kurczę. Wiesz co?
Stronger!
Stronger. Weź tą, podnieś tą giwerę, bo musisz ją przeładować, bo nie mam czym cię tłuc.
Może ręką go zabierz?
<laughs>
Widać, że nie jest rozgarnięty, więc zabierz go swoimi mocami.
Właśnie, wiesz co? Ja go chyba bym nie załatwił tą bronią. Bo on miał takie pole siłowe, które nie, nie słabło za bardzo.
Dlaczego?
Wow, ale się podładowała.
A zabiłeś go?
No dobrze.
Zabiłeś go?
No nie, wysłałem go na terapię.
Nie.
To co? To kończymy tutaj i zaczynamy z tego samego miejsca.
No.
To hej!
Hej, pa!